Szanowni wyborcy, minęły 4 lata kadencji, w której jako poseł ruchu Kukiz'15, wybrany w okręgu numer 12, starałem się godnie reprezentować nasze wspólne sprawy. 229 wystąpień sejmowych oraz 168 interpelacji to liczby oddające tylko formalną statystykę mojej parlamentarnej aktywności. Nie są mi obojętne Państwa sprawy i problemy, które pomagałem rozwiązać jako poseł. Podjąłem ponad 400 spraw i interwencji zgłoszonych przez obywateli. Dzisiaj nasze postulaty wzięło na sztandary Polskie Stronnictwo Ludowe, z list którego startujemy w ramach Koalicji Polskiej. Chcemy systemu podatkowego przyjaznego obywatelom, dostępnej służby zdrowia, zwiększenia produkcji energii ze źródeł odnawialnych i zdrowego środowiska, w którym żyjemy, oraz więcej prawdziwej, niepartyjnej demokracji. Proszę Państwa o oddanie głosu na naszych kandydatów, którzy startują z listy Polskiego Stronnictwa Ludowego. Jestem zawsze blisko ludzi, a Wasze sprawy są moimi. Józef Brynkus.